O, o, ktoś ma kiepski nastrój. No co jest, Angie? Uśmiechnij się do mnie. No pokaż ząbki.
Odczep się!
O, ale rybko, co ci ugryzło?
Mnie? Przysięgam, czasem to bym się normalnie złapała za ten głupi łeb i...
Angie, Angie, ale w czym problem?
Problem, jaki problem? Kto mówi, że mam problem? Może ta twoja lala ma jakiś problem?
E, słuchajcie.
No, ale co ty chcesz od Loli?
Nic, może całusa. Polecasz?
Uuu.
No dobra, co tu się dzieje?
E, wolałbym się nie wtrącać.
No, ale co ona ci w ogóle obchodzi, co?
Nico!
Nico?
Nie!
Co nie?
Nie wiem co!
Słuchajcie, słuchajcie, a może...